Cześć, witam was z tej strony Zwariowany Tomi. W dzisiejszym odcinku miałem się zająć obornikiem, ale no niestety zapomniałem włączyć Frapsa i nagrywam coś innego. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się rozsiewaniem nawozów w sadzie oraz pryskaniem. Może pryskaniem się jeszcze zajmiemy. Zobaczcie, i teraz tak. Tutaj mamy rozrzutnik, którym rozrzucałem. Tu mamy siewnik do trawy. Pług, coś coś chce zaorać, rotosan, rozrzutnik. Też włożę na nim jabłka. Platformy nie wiem, platformę usunąłem, mi się zbugowała. Kultywator, siewnik, ślęzę, sadzarkę. To jest oryginalna, tylko przerobiona pod sadzenie porzeczek, jabłonek i tak dalej, rozsiewak. Tu mamy mój sad porzeczki pierwszy. I tutaj taki mały. Dobra. I lecimy z tym koksem. Zapinamy. Ktoś by chciał wiedzieć, to no, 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 mod niewydany. Zasady. Ten akurat podobny jest wydany. <clears throat> No i teraz tak. Mam kilka pytanek. I może zaraz na coś odpowiem, zanim dojdziemy na pole. <clears throat> Pierwsze mamy tak, co nagrywasz? Nagrywam F S A piętnaście. E, to było takie, co zaśpiewasz babci na setne urodziny? No to mnie koleś zakasował. To powiedział. Nie wiem, co zaśpiewam babci, skąd ja mam wiedzieć? Nie wiem. Prędzej to bym się babci spytał, czemu, czy musiała aż tylu dożyć. Nie będę o tym mówił, no bo jednej bab-, jedna babcia zmarła, druga jeszcze jest, no i po prostu nie, nie będę na ten tem-, tych tematów poruszał. Są niewrażliwe. Porzeczka już jest po zbiorze, w fazie jesiennym, zmiany liści. Puścimy sobie. O, i lecimy. Lecimy sobie na godzinkę.
Rozsiewacz, o Boże. Rozsiewacz, jakby ktoś nie wiedział, rozsiewacz, to jest rozsiewacz Kverelanda z dodatku Gold Edition. Złota edycja. Lecimy na pełno. Jest dużo nawozu, żeby mieć ładne owoce w przyszłym roku. No drogę wyłączymy, bo to nie jest to nie jest cel charytatywny. Opuszczony, żeby tutaj i sobie zrobimy grozarką. W każdym rzędzie ładnie przejechać. I teraz zaraz coś miałem sprawdzić. A, tutaj mam dwa drzewa obalone. Jak ktoś jest chętny. Trzy. O, jeśli ktoś chętny, to zapraszam. Moc siekiery. I nie piłą, tylko siekierą. I będzie się bawił, bo mi się nie chce. Może też nie mam ochoty na to. Borneo widać już był rozwalany. Zajebiście ubywa w tym rozsiewaczu. Fajnie się robi taka na środku. Lecimy sobie. Tutaj sąsiad skosił, jeszcze słomy nie sprasował. O, tutaj mamy moją kukurydzę, tutaj będzie sad. Eee, <clears throat> Dostałem takie fajne pytanie, czy masz dziewczynę? Dzięki Bogu, o, dzięki Ci Boże, nie mam, nie muszę się użerać z tym dziadostwem. Bo to mi jest póki co niepotrzebne, bo mam, mam swoje sprawy na głowie. Więc wiecie, nie ma, pójdzie rzeka. Nie ma przecież napisane, że w F S musi być B H P używane i te wszystkie pierdoły. Dobra praktyka zawodowa. Jeszcze ślady po rozrzutniku, bo tutaj niedawno wyjeżdżał stąd. Idziemy sobie, widać gałęzie gdzie niegdzie wystają. Co mamy popuścić? Może nawet nie wiem, czy przejadę, bo tutaj za wąsko, tak się okazało. Zrobiłem za wąsko przejazd. Dobra sobie pomalutku. I tak.
Kto śledzi moje posty na fejsie, na... Kurwa. Na posiadacze L S są zajebiści... Boże, posiadacze L S są zajebiści to też. Oraz na mojej grupie na Facebooku. To wie, jest na bieżąco, co jest z sadem robione. Nie będę do każdej akcji dodawał, bo nie mam czasu bardzo. Niedawno skończyłem tutaj porzeczkę zbierać. Strzelimy sobie tutaj tak szybko. Trawę też trzeba nawozić. Wyrosła. Już tutaj mamy, tam jeszcze tam tutaj kosimy innym, innym, innym rotasonem. Nie ma się co przejmować. Pytanie. Lekcje odrobione. Nie, nie odrobione, bo jutro nie idę do szkoły, mam wolne. Zresztą piątki mam zawsze wolne. Więc mam fajnie. Mogę sobie pograć w F S A i tak dalej. W domu coś porobić, co muszę, nie? Teraz jest mało pracy już w gospodarstwie. Ale wiadomo, zawsze coś się znajdzie, jak to sobie ponagrywam. Nie co to muszę za tydzień jechać, bo prawdopodobnie mam mieć próbne matury. Nie wiem po co, jak tak do matury nie przystępuję. Co mi zależy tylko na egzaminie zawodowym, żeby zdać. No ale jak muszę pisać, no to muszę, nie będę się tylko znowu z nauczycielami wszystkimi kłócił, bo to nie ma sensu. To będzie fajnie. No i taka sytuacja. Yy, Ursusika, tego Ursusa akurat możecie znaleźć na stronie L S World. W Ursusach jest to Ursus pięćdziesiąt czterdzieści cztery Communal, co się nazywa? Będzie Communal, wersja dla drogowców i tak dalej, i tak dalej pewnie to miało być. Ale jest fajny, pomarańczowy, pasuje, ładnie się pasuje tutaj we wszystko. Nie, a jest chłop dobry, to niech se zostanie, nie? Braknie mi pewnie, braknie. To jedziemy do końca, jedziemy się napełnić. Tak muszę jeszcze od brzegu tutaj przyjechać. Dobra. Widzicie. Obecnie za oknem deszcz pada.
Dziwny dźwięk ma ten Ursus, jak nie Ursus. Ten nowy. Napełnimy. A ja sobie znajdę jakieś fajne pytanko. Eee, to ktoś prosi, to nie. Eee, tylko ja napisał, <laughs> nie mam pytań, pozdrawiam. Też cię, Adam, pozdrawiam. Tutaj dostałem pytanie, ile ci zajmuje zrobienie jakiejś fajnej mapy? No, zrobienie jakiejś fajnej mapy, no to wiadomo, to nie jest pięć minut, nie? Że ciach, ciach, o, siach, dobra, kurwa mam. Się tu sypniemy, bo tutaj też pewnie nie przysypałem. No. Też mam, robię tam mapę, kto był na bieżąco, to jechałem. To nie jest gnojem. To jest na bieżąco, kto śledzi, naprawdę śledzi. Kurwa, nie tędy pojechałem. To wiesz, że ro robiłem mapę, ale zrezygnowałem. Nie chce mi się, po prostu mam już o to wszystko, zostało tam coś do poprawki. No mi się nie chce. Po prostu mi się nie chce tej mapy kończyć, w dupie mam. Gram na tym bolusiowo. Mapa. Dla mnie jak na rolniczy teren to nie za bardzo. Bo nie lubię, jak jest tak drzew napierdolone. Bolek ma swój styl, wiadomo. Ale dla sadów, powiem wam, przerobiłem sobie z trzynastki. A w trzynastce też dużo gram na sadzie. Filmiki sobie można zobaczyć u mnie na kanale. Powiem wam, że mi się spodobała podsady, bo posadziłem pierwszą, pierwsze porzeczki. Zagram sobie, posadziłem sobie pierwsze porzeczki tam na pierwszym polu, co byliśmy. No dobra, pograłem chwilę. Dobra, fajnie jest. Później zaorałem łąkę, tamten mniejszy kawałek. Posadziłem, dobra. Jest fajnie, czemu nie, mapa, map na mapie fajnie wygląda. No to później posadziłem drugi kawałek łąki. No i teraz to pole. Oraz później, później na wiosnę, nie, na jesieni. Później na późną jesienią obsadzę sobie tutaj to pole, co jest pszenica, tylko wytnę te drzewa. Pociągnę sobie ładny, długi rzęd do końca, albo nie, zostawię. Może wytnę, żeby tylko tak drzewa przyjechać. Zobaczymy jeszcze. No, no, ładnie idzie. Żeby praso przyjechał i zrolował tę trawę, bo są prace sadownicze. Oczywiście taki pomysł się wziął stąd, że jestem na kierunku technik ogrodnik w Z S C K R Mokoszyn koło Sandomierza. Zresztą tam też można mnie znaleźć, jak jestem w szkole. To można, można na mnie trafić.
Kto wie, jak się nazywam, no to mnie bez problemu znajdzie, wiadomo. A kto nie, no to trzeba się, wystarczy się spytać o Tomasza Burka i wtedy nie może każdy bardzo łatwo znaleźć, zapytać, co nie na wszystkie pytania będę odpowiadał, ale na coś tam wam na pewno odpowiem. I tak, coś tam odnośnie jeszcze ktoś coś się pytał, zanim skończę, bo też chwilę nagrywam, tak się zdaje, ale leci. To ktoś mi zadał pytanie, <clears throat> czy zrobisz mapę do F S piętnaście na polskie maszyny? <clears throat> Nie wiem, czy będę robił. Nie będę robił mapy na polskie maszyny. O, tu wyleciała porzeczka. Spoko, fajnie. Nie będę robił, bo dużo jest map. Zacząłem, nie chcę mi się skończyć. Map jest bardzo dużo na polskie maszyny. Z łatwością sobie można wziąć, tak, ciach, dobra. Wrzucić na Rapido i sobie mapę pobrać, a nie zrób to, zrób, żeby ktoś zrobił. Można sobie bardzo łatwo pobrać, wiadomo, każdy umie pobierać. Zresztą z tego co widzę na grupie, to i niektórzy czasem nie wiedzą, jak grać mody. Ale o to sobie akurat nie będziemy głowy zawracać. Chciał to sobie poradzi, nie to nie, to jego problem. Yy. Pisy. O, tutaj ktoś odpowiedział, odpowiadali sobie na pytania, zobaczymy co. Czekaj, zaraz, tam byłem, tam byłem, przejdziemy. Nie będę, nie będę tutaj czytał, choć fajnie powiedziane. Zobaczymy tutaj, czy ktoś coś odpowiedział. Przepraszam za chwilę ciszę, ale czytam na pięciu komentarze.
No, na szczęście tutaj były takie, że dziewczynę, co pytałem, ale na szczęście nie mam. Nie muszę się przejmować, martwić, ni nic. Koniec? O, koniec. Fajnie. Więc idziemy sobie na gospodarkę. Lecik może nie, nie wam się nie podobać. Możecie hejtować, bo na życie będą znowu łapki w dół osoby dawać, które nie chcę dać mo-, którym nie chcę dać modów, ale modów nie wydaje, każdy wie dlaczego. Przez te jebane spamy na Facebooku, wyzywanie mnie i tak dalej, i tak dalej. Więc trzymam mody już tylko dla siebie, wydałem przyczepę jedną, V I P-a. I na czym się kończy ta rola, bo już jest trzydzieści sześć, o cholera. A nic, rozsiejemy sobie. Zapnę polskiego, zobaczę, czy mam oprysk. Tak, mam. Czy mam oprysk jakiś wlany do środka do niego. Mam oprysk wlany. To dopełnimy sobie i zeskoczymy jeszcze, zacznę sobie pryskać. Mam już wlane, bo pryskałem pole. Opryskałem pola już, żeby liście rzucały pod czasem. Teraz dobrze, bo to już jest opryskane. Teraz to może byśmy sobie mach-, machnią. Machnią. Oj, ten dźwięk. Lecim. Pryskamy trawę, niech liście rzuci. Ktoś mi spami. Tego nie lubię. Dobra, idziemy, bo pierdolić telefon. Pomału idzie robota. Idziemy. Tutaj podwójne rzędy wychodziły, ale tak wyszło, już taka szeroka przestrzeń. Stworzył mi z każdej strony przejazd. Jak rzucą liście, to będzie fajniej. Wiadomo. Ktoś sobie gra w piętnastkę, fajne zdjęcia dodają ludzie. Ogólnie. Teraz takie pytanie dostałem od kolegi w szkole, bo śledzi postępowanie, wie o tym modzie i tak dalej, i tak dalej. Więc powiem tak. Pozdrawiam cię, Dawid. Nie, no. Yy, coś miałem. Jabłonki, zbierania. Prawdopodobnie nic nie będę nagrywał, bo to jest... Nie ma nic ciekawego w zbieraniu pieprzonych owoców. I tak jest to ciężko pokazać. Obecnie pracuję nad kombajnem do zbioru porzeczki czarnej, tylko samojezdnym, bo ciągany miałem, ale coś mi zbanował grę. Musiałem ręcznie zbierać wszystkie porzeczki.
Myślałem, że coś mi trafi. Też zbierałem dwie godziny. No, realne, nie? No wiem, że to niedługo, ale wiecie, w F S-ie trochę schodzi, nie? Tylko oprysku bywa, dobra. Lecimy z koksem. Było jechanie drugim było. Jedziemy sobie. Nie, takie prace to nie to, no, praca w sadzie, można powiedzieć w F S-ie, a w realu trochę się różni się troszkę, wiadomo. Ale wam powiem, że no ładnie, bardzo to ładnie wygląda, nie? Teraz tutaj staniemy sobie fotkę, zrobimy, tak o. Na tle, o, ładnie sadów. Dobra, dziękować. Może pan jechać dalej, dzięki za fotę. Przecież wiadomo, to nie jest to samo, co wiadomo, żniwa, orka, prasowanie, coś takiego, bo to się dzieje, tylko się jeździ, no wiecie, no. Sad to jest sad, sad jest inaczej. W sadzie jest mniej pracy, lżejsza ta praca jest, nie trzeba się bardzo przemordować takimi rzeczami. <gasps> Nie! Skurwysyn pierdolony. Ja cię kręcę, nie mogę. Stawimy sobie łapy, rozrzutnik. Muszę Ursusa łomyć na koniec. Dobra, niech se stoi. A ja sobie podjadę pod chałupę. Umyję Ursusa. Moment i umyty. Nie mogę wejść? Podlejemy kapustę. Nie uschnie. Susza była jak nie wiem, w folii to nie to pada, jak nie pada, chyba że dziury się zrobią. Czy szklarnia jest pierogi. Podlijemy. Kawa w wodzie nie stanie. Kwiotka. No nie, to chwost trzeba będzie wyrwać. I ogólnie będziemy kończyć. O, mam kukurydza. Co jest mu? Kukurydza jest? Kiełbasa. Kukurydza, schnij. No i tak. Dziękuję. Jeśli wam nie podobało, dawajcie te łapki w dół. I tak będę, nie będę się tym bardzo przejmował. Więc nie macie, nie ma co. Deszcz pada. I wiecie, yy, też nie ma się, nie będę się tym bardzo tam, łapki w dół każdy daje. W domu dajecie te łapki w dół, dawajcie sobie. I tak będę nagrywał, nie będę miał co robić, więc nie będę tutaj. No i cześć.